Hejka kochani, my już jesteśmy na lotnisku, dojechaliśmy, zostawiliśmy samochód na parkingu. I powiem wam, że bardzo sprawnie to wszystko poszło, mimo że parking jest taki trochę, bym powiedziała, na wsi, bo nawet pan miał krowy, to wszystko <laughs> ładnie nas tu przywiózł na lotnisko. No i co, mamy dużo czasu teraz tutaj po odprawie, jesteśmy już w ogóle po odprawie. Właśnie Artur się przejdzie, kupi jakąś wodę. Ja to się robię już pomału głodna, mam zawsze tak, że jak wychodzę z domu, jak gdzieś jadę czy lecę, to jestem od razu głodna. Dajcie mi znać, czy wy też tak macie, że jak macie gdzieś podróżować, to się robicie od razu głodni po wyjściu z domu. Dziewczynki się z nami rano pożegnały, e, mówiły, że będą tęsknić, będziemy do siebie dzwonić. Ja już oczywiście za nimi tęsknię, no ale też cieszę się, że troszeczkę e, odpoczniemy. U nas dzisiaj bardzo wieje, także trochę się stresuję lotem. I chyba teraz się z wami rozłączę, odezwę się do was już później, może z samolotu, a może już na miejscu. Kochani, właśnie wylądowaliśmy z pięć minut temu, pół godziny przed czasem i witam was w Gran Canarii. Jesteśmy na Wyspach Kanaryjskich. Jestem tak podekscytowana, już czuję, że jest ciepełko, a mój płaszczyk trochę, mm, że tak powiem, jest nieodpowiedni. Zaraz wynajmiemy samochód, który wcześniej już upatrzyliśmy i wynajęliśmy, teraz będziemy go odbierać. Jeszcze Artuś tam skoczył coś załatwić. Ja chwilę usiadłam. Powiem wam, że lądowanie mimo wiatru było bardzo miękkie, ogólnie lot EasyJetem no, był całkiem w porządku. Na razie wszystko na plus. Już wiem, co u dziewczynek słychać, już ich poinformowałam, już wszystko wiecie, do mnie dociera, były z babcią na spacerze i na jakichś mini zakupach. Dobra, ja już się odezwę albo z samochodu, albo z hotelu i wam pokażę, gdzie mieszkamy. To będzie romantyczny wyjazd rodziców we dwoje. Pamiętajcie, kochani, o własny związek i o małżeństwo też trzeba dbać. Dzieci są ważne, najważniejsze, najkochańsze, ale wy jesteście też jako para zawsze bardzo ważni. Także pamiętajcie o tym. Buziaki i do usłyszenia później. Braliśmy już papiery i podpisaliśmy umowę o, o, wiecie, o samochód. Mam ostrość i chciałam wam powiedzieć, że inny samochód dostaliśmy. To jest bardzo częste, że zamawiacie inny, więc nie bierzcie jakichś drogich, bo i tak dostaniecie jakiś pewnie inny <laughs> niż zamawialiście. Idziemy właśnie szukać auta i wam pokażę, jakie auto. I wynajem auto na Gran Canaria nie jest za drogi, to wam mogę od razu powiedzieć. Znaleźliśmy nasze autko do wynajęcia i chcieliśmy Seata Ibizę, żeby był, wiecie, malutki do jeżdżenia tutaj po górach.
Okej, idę już tam. A dostaliśmy Picasso i to jeszcze Family, taką wielką. Będzie nam ciężej podróżować, chociaż auto jest całkiem fajne. Idę pilnować walizek. Jesteśmy w hotelu! Zobaczcie, jak fajnie wygląda hotel, jak się idzie do pokoju. No, bardzo fajnie, taki wbudowane w skały. I tu jest nasz pokój. Otwierasz dzióbek?
No.
A ja nagrywam. Pokój numer sto dziesięć. I jesteśmy w środku. Łazienkę idę sprawdzić. Ej, no fajnie wygląda nawet. Hello, to ja. Widzicie mnie w końcu <laughs> dzisiaj? W ogóle to powiem wam, że patrzcie, jak to wygląda. B, D, dwa C, mało istotne. Jest i wanna, i, i prysznic. No dobra. Wanna, prysznic, dwa zlewy. Tu jest od wejścia, zaraz zobaczymy. Tu jest sypialnia z dużym takim, widzicie, łożem. Tak wygląda, jakieś lustereczko. I teraz idziemy do saloniku. Łóżko, stolik. Tu część jadalna. Aneks kuchenny. Fajny aneks kuchenny. Widzę, że jest czajniczek. O. I zobaczymy nasz widok. A odsłoń widok. I mamy takie, widzicie, zejście, balkonik, widok na baseny hotelowe, a tam na ocean. Taki mamy hotel Blue Bay i taki jest nasz, o, no teraz jest zimno, tam pewnie siedzą w barku.
Jest spoko. Ale jak pusto w ogóle, co?
O, i taki mamy widok. Kochani, byliśmy na zakupach, mm, przeszliśmy się, wiecie, do hotelowego sklepiku i poszliśmy jeszcze później tam w stronę, tam w stronę, wy i tak nie wiecie gdzie, ale tam troszeczkę dalej, kilka hoteli dalej, tam był taki supermarket, zrobiliśmy jakieś fajne zakupy sobie na śniadania i powiem wam, co dorwałam. Dorwałam takie oto ciastka, nigdy ich nie jadłam i właśnie przed chwilą spróbowałam i są przepyszne, także jak będziecie na Gran Canaria, a lubicie e, kokosy, tak jak ja, to zachęcam. Powiem wam, że się trochę tu już rozgościliśmy. Pokażę wam, co dostaliśmy e, w hotelu. Oczywiście tu już są nasze jakieś zakupy. Kupiłam papaję też z Arturem, ale pokażę wam, co nam tutaj... O, chyba to dostaliśmy normalnie jakieś winko. Także bardzo miło ze strony hotelu, bo o tym nie wiedziałam. Kupiliśmy sobie oliwki, jakieś, wiecie, dobre rzeczy do popróbowania. A teraz sobie usiądziemy, już odpo- odpoczniemy, bo jest późno, zrobiło się ciemno i trzymajcie kciuki, żeby jutro nie wiało.
O poranku pokażę Wam, jak wygląda kawałek hotelu. Wychodzimy od nas, my jesteśmy na parterze. Tak mamy z prawej stronie. Hotel nazywa się, zaraz Wam powiem, a Blue Bay Beach. I zaraz zobaczycie, kochani, z nami, e, jaka tu jest plaża. Tutaj jest plaża raczej taka ciemna, ale zaraz Wam pokażę. O, tak się przedstawia widoczek i szum oceanu. A z tamtej strony mamy San Augustin. I jesteśmy w ogóle na południu wyspy. Pierwszą część pobytu będziemy w takim, widzicie, ładniejszym hotelu. Chcieliśmy sobie naprawdę tak troszeczkę urozmaicić i odpocząć, a drugą połowę spędzimy na północy wyspy w stolicy Gran Canarii, w Las Palmas i będzie to taki bardziej hostelik wtedy. O, tu fajnie widać. Przed chwilą, kochani, dzwoniliśmy do dziewczynek. E, Wyobraźcie sobie, jakie dziewczynki są kochane i mądre. E, One powiedziały dzisiaj rano przy śniadaniu do babci, że one się cieszą, że rodzice sobie wyjechali i że sobie odpoczną. Powiem Wam, że ja to aż się schowałam i się wzruszyłam, bo no to, to nie są jeszcze jakieś bardzo duże dzieci, a już mają takie poczucie, że rodzice powinni odpocząć sobie, widzą widocznie nasz trud, wychowanie. No powiem Wam, że jeszcze jak o tym mówię, to po prostu zbieram je na płacz. Ja dzisiaj spędzam dzień bez makijażu, moja skóra potrzebuje odpocząć, bo tak jak Wam mówię, obudziłam się chyba z katarem, trochę zapchane zatoki musiałam mieć. E, jesteśmy po śniadanku i zbieramy się na taką wycieczkę w góry. E, Artuś tam upatrzył jakąś trasę, chcemy troszeczkę się przejść, e, wiecie, zwiedzić sobie, ale taki szlak bardziej, trochę mniej znany, bo my tak lubimy czasami <laughs> właśnie szukać jakichś nowych miejsc. Pokazałam Wam hotel. E, na razie wszystko jest, jak widzicie, tutaj fajnie. Wczoraj Wam pokazywałam, jak wchodziliśmy. E, czekało na nas też winko, jest herbatka, jest czajnik, jakby Was interesowało. Jest nawet toster, zmywarka. Jakby ktoś chciał sobie coś przyrządzić, mikrofala. Myślę, że wyposażenie jest bardzo, bardzo fajne. Meble są odrobinę stare, ale nam to w ogóle totalnie nie przeszkadza.
Dobra, kochani, zbieram się i będę Was dzisiaj oprowadzać po San Augustin, okolicach, górach. No zobaczymy, gdzie tam dotrzemy. Chciałam Wam jeszcze pokazać, w co jestem ubrana, ale tutaj nie ma takiego lusterka pionowego, w którym dobrze by było widać. Ale ubrałam się na ten spacer w takie, widzicie, spodenki jeansowe, body i mam trampki konwersy, no bo wiecie, jednak będziemy po takich piaskowych drogach chodzili. Kochani, doszliśmy do pierwszego punktu naszej drogi z hotelu. Ile tu szliśmy, Artuś?
No tu jest dwa i pół kilometra.
Dwa kilometry. I doszliśmy do takiej, kochani, tamy. Widzicie, za mną jest, o.
Ej, tam coś pływa, zobacz.
Aha, tam pływają jakieś kaczuszki. Nie, nie wiem, co to jest.
Nie wiem, czy to nie są jakieś bobry.
<laughs> Widzicie? I właśnie w takich dzikich miejscach można odkryć coś fajnego. E, otaczają nas takie, widzicie, góry, dzikość przyrody, kaktusy, których jest tu mnóstwo i jestem nimi zauroczona. E, trochę się obawiam jakichś dzikich zwierząt, bo nie wyczytałam, jakie tu mogą e, nas napotkać, ale myślę, że jakieś jaszczury to na sto procent. A, i wieje w ogóle, mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Tutaj nie wychylam się, kochani, bo ta skałka jest wysunięta, a pamiętajcie, zawsze trzeba zachować szczególną uwagę w miejscach, których nie znamy, a szczególnie w jakichś klifach i tym podobnych terenach. A my będziemy szli gdzieś pewnie tam, tak?
Tam, tam.
Tam będziemy szli, o tam. I dalej Wam pokażę, jak dojdziemy, bo bez sensu tak wiecie całą drogę kręcić, jak będą podobne, jak widzicie, o tutaj tereny. Tam mamy ocean, o tam, tam, tam. I będziemy mieli fajny później widok. I doszliśmy do kolejnego punktu. Zobaczcie, jak już jesteśmy wysoko. Nie wiem, czy to tak oddaje kamera. Tam byliśmy przy tej tamie, gdzie Wam nagrywałam. Teraz jesteśmy już znacznie, znacznie wyżej. I mamy ocean, piękny widok. I tam daleko przypuszczam, że to są wydmy Maspalomas, na które też się...
Tak, tam jest miasto Maspalomas.
I miasto, kawałek widać, ale ono jest trochę oddalone od tych wydm. I tam oczywiście też będziemy, zabierzemy Was, bo to jest takie, wiecie co, must have e, wycieczki na Gran Canaria. Jakby ktoś chciał zapytać, czy odczuwamy zmęczenie, to powiem Wam, że takie umiarkowane bym powiedziała, jak tak podążamy. E, cały czas coś nowego, wiecie, widzimy. Wiemy już, że na bank są jaszczurki, trzydziestocentymetrową Artur widział. Ja nie na szczęście, bo pewnie bym się tu wydarła, że tak powiem, ze strachu. Ja się i tak bardziej boję węża, ale wiecie, no nigdy nie wiadomo. E, jest bardzo fajnie, dzisiaj akurat plus tego wiatru, który wieje, chociaż teraz się tak, wiecie, zatrzymaliśmy, że tutaj akurat nie wieje, e, że nie jest nam tak aż bardzo gorąco. Ogólnie temperatura jest marzec, dzisiaj mamy dziesiątego marca, dwadzieścia trzy stopnie pełne e, słońce. E, W najbliższych dniach dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, a potem ma być tak dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, nawet jakieś lekkie chmurki, ale my już pod koniec tygodnia będziemy, kochani, e, na północy wyspy, tak jak Wam wspominałam.
Nie, nie idziemy tam, gdzie oni, bo tam się dzieje, ale zobaczcie, kochani, jak tutaj jest pięknie i tu jest taki wąwóz. Ja tylko tak wychylę wam pokazać ręką. Bardzo wysoki. I zaraz wam pokażę, gdzie jesteśmy tu naokoło. O, widzicie? Tak to wygląda. Dojście tu, powiem wam, końcówka jest dosyć stroma, ale nie jest aż takie ciężkie, a jednak powiem wam, że widok na ten wąwóz jest zapierający dech w piersiach. Postanowiliśmy, kochani, zejść w dół takiego wąwozu i powiem wam, że zobaczymy, czy nam się w ogóle to uda. Nie jest to już bezpieczna trasa, ale no chcemy spróbować i zobaczyć, wiecie, jak będzie się szło wąwozem. Myślę, że widoki byłyby piękne. Ja teraz schowam już kamerę, bo tutaj są szczególne warunki. Kochani, schodziliśmy z tej góry tą trasą, widzicie, i zeszliśmy w głąb kanionu i powiem wam, że nie polecam wam tej drogi.
Tej trasy.
Tak, bo było bardzo, bardzo ciężko i jesteśmy teraz wewnątrz kanionu. Zobaczcie, jakie to są piękne widoki. O Jezu, ja już tu stąd wyjść. Masakra.
Sama taką drogę wybrałaś.
No wiem. Nie no, ja tylko zaproponowałam. A ty jako rozsądny mąż powinieneś swojej kobiecie to odradzić. Powiedzieć, że no co ty, to jest zbyt niebezpieczne. <laughs> A ty dobra, to idziemy. O. Zobacz, coś za tobą. Kochani, odzywam się do was z półtorej godziny później. Powiem wam, że utknęliśmy trochę w tym kanionie. E, górą się idzie szybko, a dołem się idzie, idzie, idzie. Jesteśmy już bardzo zmęczeni, nie wspomnę o naszych nogach. Oczywiście będzie to nasz pier- pierwszy i ostatni w życiu kanion, jaki zwiedzamy, ale powiem wam, że jest, no jest piękny, jest e, uroczy, dużo kaktusów, ale jest też dużo cieplej, tak nie wieje, jest gorąco. No i jesteśmy już bardzo zmęczeni. Mam nadzieję, że jakoś się, wiecie, przed zmrokiem wydostaniemy z tego kanionu, bo już jest naprawdę, naprawdę, szczerze mówię, bardzo ciężko, a ja jestem raczej wytrzymała. Tylko pocieszam się tym, że te widoki są przecudne i że będzie to przygoda życia, prawda, Dziubuś?
Tak. I kończy nam się woda.
Będziemy to miło. Kończy nam się woda, więc nie tracę energii na rozmowy.
Ale zobaczcie.
No. I przed nami...
I żywej duszy. Największe dziki tutaj to my.
Tak, największe dziki to my. Na razie.
Wygląda Karolina po naszej piętnastokilometrowej wycieczce. Wycieczka była, wycieczka była udana, skarbie?
Wycieczce. Tak.
Ale jesteś opalona.
Wiesz co? To nie była wycieczka po normalnym terenie.
To była rzeź.
Boże. Jesteśmy już jakiś czas, jakiś czas w kwaterze. Powiem wam, że końcówka teraz już była taka, że nawet mi się nagrywać nie chciało. No, było bardzo ciężko przejść przez ten kanion. Może gdybyśmy poszli od razu tylko kanion, wiecie, na dole sobie przejść, to by było ok, ale że my zrobiliśmy ogromne kółko i w sumie piętnaście kilometrów w bardzo ciężkich warunkach i zejście w ogóle z tej góry, nie wiem, co strzeliło mi do głowy, bo jeszcze Artur mnie pytał, a czy na pewno chcesz, a ja tak w sumie bardziej nawet ja napierałam, żebyśmy poszli. Nie mogłam później nawet, wiecie, za bardzo narzekać i wyładować swojej złości pod koniec drogi, bo bardzo bolały mnie stopy i powiem wam, że pościerałam sobie palce. Trzeba mieć naprawdę bardzo dobre buty, moje jednak nie do końca na piętnaście kilometrów w górach się sprawdziły. A teraz się trochę ogarniamy, ja umyłam nawet głowę. Artur się tutaj już ubiera, zobaczcie, jak się opalił, on zawsze się szybko opala na twarzy. Ja też opaliłam ramiona w ogóle, zjarałam wręcz. I bardzo szybko to słońce nas wzięło. Jeden dzień, ja już czuję, że jestem trochę opalona. No i tak, wybieramy się teraz coś zjeść. Jesteśmy już też głodni, bo nic nie jedliśmy oprócz jakiegoś tam śniadania i kanapek. Więc mam nadzieję, że już jest po sieście i że dadzą nam coś do jedzenia. <laughs> Idziemy coś zjeść. Myśleliśmy, żeby pojechać na zachód słońca, na Maspalomas, ale um, no chyba nie dzisiaj. Może bym chciała tam, wiecie, pojechać na zachód słońca, ale dzisiaj jesteśmy już troszkę zmęczeni. E, więc może jutro, no zobaczymy jak, jak, jak tam nam się ułoży, bo cały czas, wiecie, zmieniamy zdania, mamy jakieś tam typy, gdzie chcemy podróżować, ale też zawsze patrzymy wieczorem, jaka ma być pogoda, gdzie lepiej jechać, e, jakieś tam szukamy inspiracji. O, tu widać nawet jaka już jestem trochę opalona. No dobra, zbieramy się e, i kończę dzisiejszego daily vloga. Widzimy się, kochani, w kolejnym dniu zwiedzania z jakiegoś innego miejsca, może dwudniowy vlog wtedy zrobię. Trzymajcie się ciepło, buziaczki i do usłyszenia.